Sznurek czasu.
W pewnym domu, nie wiadomo gdzie, stała sobie pewna dziewczyna, która właśnie o czymś zapomniała.
Hmm, tak sobie myślę, że chyba o czymś zapomniałam. Tylko co to mogło być? Zupełnie sobie nie mogę przypomnieć. Hmm, muszę się zastanowić. No tak, już wiem. Przecież miałam pojechać do profesora po prezent dla taty. Jutro jego urodziny. Ten profesor jest trochę świrnięty, więc kurczę. Muszę się pośpieszyć, jest strasznie późno. Dom profesora musi być gdzieś niedaleko, ale dokładnie nie pamiętam. Muszę go poszukać. O nie, co to jest? Z jakiejś ciężarówki wysypały się kartony na drogę. One są bardzo niebezpieczne, nie mogę w nie uderzyć. Nie mogę też zjechać z asfaltu. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam. Pam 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 pam, pam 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 pam.
Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Chyba kręcę się w kółko. Gdzie ten dom może być? Och, co to było? Ha, to na pewno z domu profesora. Nareszcie go znalazłam. Profesorze, co to było?
Och, to straszne. Spóźniłaś się, więc wysadziłem prezent w powietrze. Myślałem, że zrezygnowałaś. Ale nie to jest najgorsze. Był tu złodziej i ukradł kawałki wysadzonego prezentu. A to był wehikuł czasu. Musisz go złapać.
Zawsze to samo z tym profesorem. Mogłam się tego po nim spodziewać. Wehikuł czasu jako prezent dla taty. No świetnie. A teraz muszę gonić jakiegoś złodzieja. Dobrze, że profesor pożyczył mi swój statek kosmiczny, tylko gorzej, że złodziej też ma statek i to lepszy. Bo on nie musi mieć przeszkód, a ja muszę.
No dobra, złapałaś mnie. Ale ja mam tylko kawałek tego prezentu, bo profesorek rozwalił to na całe miasto. Masz.
E, dzięki. No niemożliwe. W tej paczce był jakiś sznurek. Co to ma być? No trudno, prezentu już nie mam, ale chociaż zawiążę na tym sznurku pętelkę, to już o niczym więcej nigdy nie zapomnę.
Pam, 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 pam,
No i pętelka gotowa. O rany, co się dzieje? Co to jest?
O, moja piłka plażowa. Może uda mi się tym zatkać któryś z portali. Hmm, chyba się udało. Ciekawe, gdzie wyląduje. Ten sznurek to musiał być kawałek wehikułu czasu profesora. O! Wylądowałem w jakimś dziwnym miejscu. To chyba nie jest przyszłość ani przeszłość. Widocznie ten sznurek był tylko kawałkiem wehikułu, więc przeniósł mnie do jakiegoś innego świata zamiast w czasie. Może ten dziwny facet będzie coś wiedział. Przepraszam, czy wie pan może, gdzie ja jestem?
Oczywiście, że wiem. Ma mnie pani za idiotę?
E, e, no to idę dalej. E, to jest... To jest chyba jakiś okrągły świat. Wszystko tu jest zrobione z kółek. Nawet ludzie. Dzień dobry. Czy może mi pani powiedzieć, gdzie ja jestem?
No pewnie, że mogę, ale akurat mi się nie chce.
Proszę pana, gdzie ja jestem?
Niestety, nie mam zielonego pojęcia. Bardzo mi przykro.
No co jest? Wróciłem znowu do samego początku. Chyba się kręcę w kółko. O rany, co to? E, co jest? O rany, to jestem ja. To moja młodsza wersja. Miałam wtedy inną fryzurę, więc mnie nie pozna. Profesor mi kiedyś tłumaczył, że jak dwie kopie z różnych okresów czasu się dotkną, to następuje koniec świata. Nie możemy się dotknąć, ale muszę ten portal czymś zatkać, bo wyjdą kolejne moje kopie.
Ty, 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 wariatko.
No, to chyba załatwi sprawę.
Witaj. Jesteśmy fryzjerami. Przemalujemy ci włosy na blond.
Och, nie, tylko nie to. Wtedy będę wyglądała jak mój sobowtór. Dotkniemy się i nastąpi koniec świata. Muszę uciekać.
Przegrałeś!
Uff, chyba udało mi się uciec. Ale muszę się stąd wynosić, bo robi się niebezpiecznie.
Witaj, nieznajomo. Chcesz stąd uciec? Mogę ci w tym pomóc. Ale musisz zagrać w moją grę.
Dobrze.
No brawo, udało ci się. Tam w tym domu czeka na ciebie twój przyjaciel, więc masz wytrych i radź sobie sama.
Dziękuję. Profesorze, to pan?
Tak. Przybyłem tu wehikułem czasu.
Co się dzieje?
Musisz stąd uciekać. Jesteś w tym świecie jedynym nieokrągłym obiektem, dlatego zaraz ten świat wybuchnie. Ukryłem wehikuł czasu w labiryncie. Musisz się do niego dostać.
Profesorze, czym jest ten świat?
To jest przyszłość? Tak kiedyś nasz świat będzie wyglądał.
Och, to straszne.
Wybacz, że to cię spotkało. Ten sznurek był częścią wehikułu czasu i przeniósł cię do tego świata. To był niepotrzebny wypadek. Ale idź już, nie ma czasu.
Tak, mam wehikuł czasu. Wracam do domu, wszystko będzie dobrze.
Nie! Zapomniałem jej powiedzieć. Powinna rozplątać tą pętelkę na sznurku, którą zawiązała. Inaczej wpadnie w pętlę czasową i wszystko będzie się powtarzało w nieskończoność.
Hmm. Tak sobie myślę, że chyba o czymś zapomniałam.